Więc cześć, siemanko, to jestem ja, AKmatiTV i dzisiaj sobie z takim śmiesznym głosikiem będę mówił. No i zaczynam nową serię z... No, taka na spontanie będzie seria, która się nazywa Sucharki. No i na każdej tej serii będę wam ujawniał tyle takich fajnych sucharków. No, można powiedzieć, takich znalezionych przez moich kolegów. Tak, dzisiaj wam pokażę 5 sucharków, więc już przechodzimy. Mam taki tutaj folder suchary i tutaj sobie pobieram właśnie takie obrazki z tymi sucharami. Więc pierwsze to, nawet jeden jest taki śmieszny dosyć. No, chyba nie możecie się już doczekać, nie wiem. No, a tutaj coś mi nie tak, sorki, przepraszam was bardzo. No i co, przechodzimy już do pierwszego. Królik. Przyjeżdża królik na stację benzynową. Ile kosztuje kropla benzyny, pyta sprzedawcy. Kropla, no nic. To proszę nakapać do pełna. No, dosyć, dosyć. <coughs> Dosyć, dosyć, okej. Drugi jest o parze. Jak nazywa się człowiek, który liże parę wodną? Paralizator. No takie 2 na 10. Jak się skróci, to 1 na 5. Okej. Co mówi podłoga po remoncie? Jestem wykończona. Wszystkie suchary są z Pisz. Piszsuchary.pl. Okej. Tutaj jest randka, jest taka śmieszna dosyć, więc wam wezmę jeszcze ten nieśmieszny. Więźnie. <laughs> Strażnik informuje więźnia. Wasza żona przyjechała was odwiedzić. Mam to gdzieś, tego w wyroku nie było. Takie, powiem tak szczerze, no takie 4 na 10. No i randka, to jest takie dosyć śmieszne. Ojciec widzi syna wychodzącego z domu z wielką latarką w dłoni. Dokąd to? Na randkę, przyznaje się chłopak. Ha, ja w swoim wieku nie potrzebowałem latarki na randkach. No tak, i sam popatrz, na kogo trafiłeś. Ha, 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 ha. Dejo, ale go pocisnął, no nieźle. No, jeszcze raz brawa. No i to będzie na tyle w tym pierwszym odcineczku. Jeśli będą łapeczki pod tym filmikiem, to będzie kolejny odcinek. I kolejne odcinki już będą lepsze, ponieważ nagrywam na komputerze, a nie mam tutaj żadnego programu do obrabiania. Ale jak będę miał dostęp już do laptopa, no to będę obrabiał w Camtasia.
I tam już będzie to jakoś lepiej wyglądało, nie będzie tego folderu, tylko będą takie fajne jakby slajdy pokazywane, więc jak będą łapeczki, to będzie kolejny filmik. Nawet dzisiaj jeszcze może być, jak będą łapeczki. Więc do zobaczenia, siemka.